Wszystko, co nas łączy.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. jedenastego maja o godzinie piętnastej w sali teatralnej Domu Kultury Polskiej w Wilnie odbędzie się trzydziesty trzeci Festiwal Pieśni i Poezji Religijnej Ciebie Boże Wysławiamy. Inicjatorem, pomysłodawcą i wieloletnim organizatorem festiwalu w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące szesnastego był doktor Gabriel Jan Mincewicz, który odszedł do domu Pana siódmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Obecnie organizacją festiwalu zajmuje się komitet organizacyjny. Jedną z takich osób jest kierowniczka artystyczna i dyrygentka zespołu Pieśni i Tańca Wileńszczyzna Natalia Sosnowska. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Jest to wyjątkowy festiwal. Nie jest to komercyjny, nie jest to popkulturowy festiwal. Jaka jest jego cel?
Celem tego, tego wydarzenia to jest chyba takie wyciszenie się i jakby szukania odpowiedzi na te pytania, które później czy wcześniej u każdego człowieka powstają. Z racji tego, że w każdym człowieku jest ta duchowność i ta więź i dążenie do Boga, to jest jakby częścią człowieka, który ma duszę.
Pani Natalio, jednym z celów festiwalu jest pielęgnowanie wartości chrześcijańskich. Co to za wartości? O, pograjmy w taką grę. No. Udajmy, że jakimś cudem na festiwal trafił w charakterze widza bezbożnik, który absolutnie nie, nie jest on, nie neguje tam e, istnienie Boga, nic, bluźnierstw żadnych nie używa, ale po prostu nie wierzy w Boga. I on spyta, a o jakich wartościach chrześcijańskich mówicie? Co to jest? Bo on nie słyszał czegoś takiego. Jakie są wartości te chrześcijańskie?
Owszem, jeśli mówić o wartościach chrześcijańskich, to każdy z nas jeszcze od, od czasu pierwszej komunii jest, jakby zapoznaje się z tymi wartościami. A więc to, że jest Stwórca, to jest taką wartością, od której można dalej jakby na wszystko patrzeć. A więc jeśli trafił bezbożnik, który nie wierzy, że jest Bóg, znaczy on wierzy, że jego nie ma. A więc też jest w jakiejś mierze wierzący, że Boga nie ma. Ale czy tak naprawdę jest tak dużo takich ludzi? Bo nawet ci, którzy są, powiedzmy, chrześcijanie, niepraktykujący, którzy z racji właśnie takiego układu rodziny, może to nie było po prostu jakichś takich sytuacji, żeby, żeby ta więź z Bogiem pojawiła się i utrwalała się, bo to są takie rzeczy, które muszą być pielęgnowane. I między innymi festiwal jest jednym z takich jakby wydarzeń, które może komuś pomogło tego Boga znaleźć.
Na miejscu organizatorów ja bym dla tego bezbożnika wymienił dziesięć przykazań Bożych.
Tak, oczywiście.
dziesięć krótkich zdań, w których zawarte jest wszystko, absolutnie od A do Z, całe istnienie ludzkie.
Tak, to właśnie te dziesięć przykazań Boga, które dzieci poznają podczas szykowania się do pierwszej komunii, to i, i, i są te zasady, które są fundamentem tych wartości chrześcijańskich.
Kto bierze w festiwalu udział? Kto może wziąć?
Każdy, kto, kto po prostu czuje taką wewnętrzną potrzebę, a więc to, że podczas festiwali zawsze mamy księży wśród widzów i również wśród organizatorów, tak jak ksiądz Tadeusz Jasiński, który właśnie przejął tą rolę pana Jana i jest przewodniczącym tego komitetu. A przedtem on był jednym z osób, które brały udział w Ciebie, Boże, wysławiamy. I kto wie, może teraz tego nie odtworzymy, czy też to nie było jednym z tych ziarenek, które pomogły księdzu właśnie wybrać tą drogę i odczuć to powołanie, bo właśnie występował w ramach festiwalu Ciebie, Boże, wysławiamy.
Jak wygląda format festiwalu?
To po prostu są soliści, są grupy. W tym roku mamy też nawet taneczny pokaz, a więc nie tylko pieśnią, słowem, a więc też ruchem można chwalić Pana. I więc mamy grupę Solecznik, która przedstawi takie wychwalające widowisko taneczne, które też ma na celu przekazanie tych wartości wychwalania Pana Boga.
Dla niektórych festiwal byłby jakby początkiem kariery. Zrobili karierę śpiewaczki Ewelina Saszenko, Katarzyna Niemyćko, dzisiaj Zvonkuvienė.
Tak, właśnie przed paru dniami rozmawiałam z panią Kasią, chcieliśmy ją też zaprosić do naszej komisji, która właśnie ma na celu nie tylko być jako członkowie honorowi, ale też um, wymierzyć jakieś kierunki przy tym wszystkim, że Pan Bóg przede wszystkim docenia staranie się, ale jednak ten ogólny wyraz, to co działa na widza, to co działa na tego bezbożnika, który przyszedł, właśnie tu już te wartości muszą być tak przekazane, żeby rzeczywiście miały oddziaływanie, żeby, jak niektórzy mówią, że ciarki idą po skórze, żeby właśnie i to dopiero człowiek wychodząc po takim koncercie, czy to byłby jakiś religijny śpiew, czy w kościele, czy coś, on musi nie unosić nogi jak najszybciej, żeby już nie słyszeć tego, ale jednak pomyśleć, że skoro ludzie z takim pietyzmem i staraniem się wykonują tą, tą treść religijną, może to rzeczywiście coś w tym jest.
Każdego roku festiwal łączy kilkuset uczestników, którzy na zakończenie wykonują słynny utwór Tomasza Kamińskiego „Ty tylko mnie poprowadź”. Z tego co wiem, teraz trochę to inaczej wygląda.
Tak, kilka lat temu powstał hymn naszego festiwalu autorstwa Katarzyny Parszuto i hymn nazywa się Chwalmy Boga. I teraz na zakończenie festiwalu mamy właśnie hymn, który specjalnie jest stworzony na to wydarzenie. I wszyscy, którzy są na sali i na scenie, rozdajemy kartki i zapraszamy do wspólnego wykonania tego utworu. A więc też jeszcze raz zapraszamy na imprezę, żeby razem chwalić Boga.
Gabriel Jan Mincewicz, człowiek legenda. Ile miał pomysłów, które wprowadził w życie?
No oczywiście, że to, co robił pan Jan jako człowiek instytucja i to, że we wszystkim, co robił, miał na pierwszym miejscu Boga. I to trzeba właśnie bardzo mocno podkreślić w tych czasach, jak ludzie no, zajmują różne pozycje, prawda, społeczeństwa, a jednak czy Bóg dla nich pozostaje na pierwszym miejscu, a właśnie te dziesięć przykazań, o których pan wspomniał. Czy właśnie te wartości charakteryzują ich działania, które miałyby mieć na celu dobro społeczne, o którym teraz no, nie za wiele mówi się. I to jest to, czym się charakteryzowała cała działalność pana Jana. Czy to było stworzenie zespołu chóru szkolnego Jutrzenka, czy to było Wileńszczyzna. Zawsze to było prośba ludzi, którzy chcieli garnąć się, chcieli kultywować wartości, tak samo jak kółka religijne, które były właśnie prahistorią tego festiwalu Ciebie Boże Wysławiamy.
Tajne katechezy, które były prowadzone ponad dwadzieścia lat, sześćdziesiąty do osiemdziesiątego dziewiątego roku ubiegłego stulecia.
Tak,
To wszystko robił doktor Jan Mincewicz.
tak, tak. I, i to właśnie na tych kółkach i tych katechezach y, były takie y, początki tego festiwalu, gdy ci, którzy zbierali się na te katechezy, również wykonywały utwory religijne, śpiewały piosenki, również swoje utwory poetyckie. Tak jak na przykład cieszymy się, że od wielu lat nasz kochany poeta Aleksander Śnieżko sam osobiście recytuje wiersze, tak jak i w tym roku będzie to robił. Więc to wszystko, co miało czterdzieści lat temu tą historię, właśnie trwa do dzisiejszego dnia. A więc, że są ludzie, którzy pomagają w organizacji tego przedsięwzięcia, tacy jak Adam Jurewicz, Ilona Jurewicz, Jarosław Królikowski.
Wspomniany ksiądz Tadeusz Jasiński. Również chciałabym podziękować księdzu Ruslanowi Wilkielowi i Wiktorowi Kudriaszowi, którzy też tyle, co mogą, zawsze są z tym wydarzeniem. I to wydarzenie jest też jakby taki most do następnego, taki przez Wileńszczyznę i pana Jana organizowanego co roku pójście do Kalwarii, tymi dróżkami kalwaryjskimi. A więc siódmego czerwca o godzinie dziewiątej razem z parafią Świętego Krzyża zespół Wileńszczyzna i ci, którzy chcą razem kontynuować tę tradycję, którą pan Jan rozpoczął w dalekich latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, zapraszamy wszystkich też właśnie siódmego czerwca.
Co roku na początku maja zbierają się rzesze miłośników muzyki chrześcijańskiej, żeby spotkać się, podzielić się osiągnięciami, wspólnie wychwalać Pana poprzez recytację i śpiew. Przyjdźmy do Domu Kultury Polskiej w Wilnie i w tę niedzielę. Nie wstydźmy się Pana Boga, nie wstydźmy się swojej wiary. Dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia gościliśmy jedną z organizatorek festiwalu Ciebie Boże Wysławiamy, kierowniczkę artystyczną i dyrygentkę zespołu pieśni i tańca Wileńszczyzny, doktor Natalię Sosnowską. Do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo.
Wszystko, co nas łączy.
Radio.